Konrad Szydło.
I Olga Żarnicka.
Witamy serdecznie.
Zaczynamy nasze piąte wydanie wiadomości Wybiła dwunastka.
Przedstawimy najważniejsze wydarzenia z lutego.
W dzisiejszym wydaniu
Ryk, czyli rockowy y, koncert.
międzyszkolny konkurs Potyczki na słowa,
Międzyszkolny turniej wiedzy o Francji.
wrocławski konkurs Szkolny Poliglota, Licealiada Młodzieży w narciarstwie alpejskim.
Rekolekcje oraz nasi laureaci.
Zapraszamy.
W czwartkowy wieczór dwudziestego szóstego lutego na sali gimnastycznej naszej szkoły odbył się Ryk, czyli rockowy y, koncert. Choć nikt nie potrafi powiedzieć, która to już była edycja, ta była szczególna, bowiem wszystkie wpływy zostały przeznaczone na rzecz Szymona Bisagi. Na scenie wystąpiły znane i lubiane zespoły, złożone między innymi z absolwentów dwunastki Catfish, High Five, Blue Balls Effect oraz Katedra. W przerwach między występami odbywały się licytacje fantów wystawionych przez nauczycieli.
Jest z nami Filip Jaszczyk, przewodniczący naszej szkoły, który wygrał jedną z pierwszych licytacji. Filip, co wygrałeś?
Yy, Wygrałem podwózkę do domu, yy, którą mi zafunduje pani Bednarska. Do tego jeszcze jest zestaw biżuterii i liczydło.
Czy właśnie to była konkretna licytacja, którą chciałeś wygrać?
I tak, z y, jeszcze kilkoma osobami przed y, licytacją y, się zebraliśmy, bo zależało nam na tym, żeby tą akurat licytację wygrać i udało się.
Yy, co sądzisz o pomyśle licytacji?
No licytacja to uważam bardzo fajny pomysł. Y, Na, mm, już widzimy, że y, dużo pieniędzy na tym Szymon może zarobić. Y, On tych pieniędzy teraz aktualnie potrzebuje i bardzo się cieszę, że tak chętnie są licytowane wszystkie przedmioty.
Dziękuję za wywiad. Wiktoria Walczyk, BOLO T V.
Dnia dwudziestego lutego w naszej szkole odbył się finał konkursu polonistycznego pod tytułem Potyczki na słowa. O tytuł najzdolniejszej szkoły rywalizowaliśmy z L O numer trzynaście. Po emocjonujących rozgrywkach językowych, czyli dyktantach oraz quizie, stało się jasne, że zwyciężyła dwunastka. Kwintesencją tego wydarzenia była obecność znanego wszystkim profesora Jana Miodka oraz jego wykład na temat błędów dotyczących imion i nazwisk.
Profesor Jan Miodek, językoznawca, profesor i dyrektor Instytutu Filologii Polskiej Uniwersytetu Wrocławskiego, szerzyciel wiedzy o języku polskim. Jak pan wspomina praktyki w liceum numer dwanaście?
Tu byłem tylko na takich praktykach hospitujących, czyli tutaj mm, odwiedzałem wtedy nauczycielki tu pracujące, była wśród nich i pani Kamola, i pani chyba już zaczynała Anna Patrzałkowa. A potem taką miesięczną praktykę już, kiedy sam musiałem prowadzić lekcje, to odbyłem w pierwszym liceum, czyli na Poniatowskiego. Tu u was lekcji nie prowadziłem.
Dziękuję bardzo panu za wywiad i za poświęcony czas.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo.
Dnia dwunastego lutego już po raz dziewiąty odbył się finał międzyszkolnego turnieju wiedzy o Francji, konkursu organizowanego przez panią profesor Jadwigę Listwan. Zwyciężył uczeń naszej szkoły, Krzysztof Szczęśniak, z prezentacją na temat Polonii we Francji i Francuzów w Polsce. Można śmiało powiedzieć, że finał nie należał do najłatwiejszych, gdyż w jury zasiadali znawcy języka francuskiego i wiedzy o tymże kraju. Tak więc gratulujemy wiedzy.
siedemnastego lutego odbył się finał wrocławskiego konkursu Szkolny Poliglota. Zmagania podzielone były na dwie części, sprawdzające wiedzę uczniów na temat danych krajów, a także ich znajomość i biegłość w wybranym języku. Tytuł Szkolnego Poligloty dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście, a jednocześnie kurs językowy ufundowany przez Szkołę Języków Obcych Empik School zdobyła Karolina Domagała z piątego L O. Atrakcją był wykład profesora Billa Minskera oraz występy wokalne naszych uczennic Anny Kobylańskiej i Karoliny Jabłońskiej. Trzecie miejsce zajęła Maja Tkocz z naszego liceum. Gratulujemy!
W dniach od dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego lutego w naszym liceum odbyły się rekolekcje wielkopostne. Poprowadził je niezwykle charyzmatyczny ojciec Piotr Łoza. Podczas pierwszego dnia rekolekcji mieliśmy okazję posłuchać opowieści o przeszłości ojca i dowiedzieć się, jak znalazł swoje powołanie. Drugi dzień był poświęcony liturgii pokutnej. Rozważaliśmy podczas niej różne przywary człowieka, które niewypierane prowadzą do grzechu. Ostatni dzień rekolekcji zwieńczyła msza święta, odprawiona z pomocą diakona Benedykta, który przez jakiś czas będzie gościł na naszych lekcjach religii.
siedemnastego i osiemnastego lutego w miejscowości Boguszów-Gorce odbyła się zimowa licealiada młodzieży w narciarstwie alpejskim i snowboardzie. Reprezentująca nas żeńska drużyna snowboardowa zajęła drugie miejsce, osiągając tym samym wicemistrzostwo Dolnego Śląska. Narciarki również świetnie sobie poradziły, obejmując czwartą pozycję. Naszym najlepszym snowboardzistą okazał się być Jakub Jagoda, który indywidualnie zajął miejsce zaraz za podium.
W ramach rankingu Centrum Organizacji Przedmiotowo-Tematyczno-Interdyscyplinarnych Olimpiad Społeczno-Historycznych dwunastka zdobyła tytuł szóstej szkoły humanistycznej w Polsce. Pragniemy przy tym podziękować wszystkim laureatom i finalistom białostockich olimpiad, bo to dzięki Wam uplasowaliśmy się na tak wysokiej pozycji.
Już wkrótce w naszym liceum odbędzie się szkolny musical Grease. dwudziestego czwartego marca miejsce będzie miała przedpremiera, a dwudziestego szóstego premiera. Zapraszamy również na koncert wokół klasyki profesora Szczęsnego dwudziestego siódmego marca.
A na koniec małe ogłoszenie, czyli dwunastkowy kwadrans na modlitwę. Pragniemy poinformować, iż w każdy wtorek o godzinie trzynastej piętnaście pani profesor Agnieszka Kacała oraz ojciec Tomasz Leśniewski zapraszają do sali numer trzysta czternaście na spotkanie o charakterze modlitewno-dyskusyjnym.
To już koniec dzisiejszego wydania Wybiła Dwunastka. Żegnamy się z Wami, Olga Żarnicka
I Konrad Szydło.